Punktu czwartego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Programu Ochrony Środowiska dla miasta Bielsk Podlaski na lata 2022-2025 z uwzględnieniem perspektywy do roku 2029. <clears throat> A więc projekt uchwały został dostarczony wszystkim radnym wraz z materiałami na sesję. Informuję, że też był poddany obradom Komisji Rady Miasta Bielsk Podlaski. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. <clears throat> Chcę też Państwa radnych poinformować, że uczestniczy z nami dzisiaj w sesji online pani magister inżynier Karolina Ioannidis, chyba prawidłowo przeczytałem, przepraszam, jeśli nieprawidłowo. <clears throat> I właśnie pani Karolina, proszę Państwa, reprezentuje Zakład Analiz Środowiskowych Ekoprecyzja, opracowujących dokument pod nazwą Program Ochrony Środowiska dla miasta Bielsk Podlaski na lata 2022-2025 z uwzględnieniem perspektyw do roku 2009 roku. A więc jeśli zajdzie taka potrzeba, pani Karolina Ioannidis udzieli odpowiedzi na pytania Państwa radnych dotyczące projektu Program Ochrony Środowiska dla miasta Bielsk Podlaski na lata 2022-2025 z uwzględnieniem perspektyw do roku 2020 roku. Proszę Państwa, otwieram dyskusję, ale jeszcze poproszę o panią Karolinę, żeby zgłosiła się do dyskusji, żeby sprawdzić, czy jest połączenie. Udzielam Pani na chwilę głosu. Dzień dobry Pani, serdecznie witam.
Dzień dobry.
Pani nas słyszy i widzi, tak?
Tak, tak.
My też widzimy i słyszymy. Dziękuję Pani bardzo. Jeśli będą pytania, poprosimy Panią o wyjaśnienie. A więc dyskusję otwieram w punkcie czwartym porządku obrad. Ale nie widzę zgłoszeń do dyskusji, a więc proszę Państwa, zamykam dyskusję.
Dziękuję pani Karolinie za udział w dzisiejszej sesji. Nie, pan Krzysztof Grygoruk chce. Tak, w tej sprawie, przepraszam, jeszcze proszę pozostać. Proszę, panie radny, udzielam głosu. Pan Krzysztof Grygoruk.
Witam, dzień dobry. Dziękuję panie przewodniczącemu. To może byśmy poprosili pani tak Karolinie, co ona co sądzi na temat tego programu, jak ona to widzi, może jakieś jej wnioski, no, jakieś krótkie może sprostowanie, tak? Jak, co to wygląda, no tak tylko to klepniemy i to sobie pójdzie, może jakieś kilka słów wyjaśnienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę panią, czy pani chciałaby coś jeszcze dodać do tego, co programu, który został nam dostarczony? Zgłosiła się pani Karolina Ioannidis. Udzielam pani głosu.
Oczywiście jak najbardziej mogłabym Państwu przedstawić zarys, zamysł tego dokumentu. Także na początku chciałabym tylko powiedzieć, że obowiązek wykonywania programów ochrony środowiska wynika z ustawy Prawo ochrony środowiska, dokładnie z artykułu 18, gdzie jest właśnie napisane, że organ wykonawczy województwa, powiatu i gminy w celu realizacji polityki ochrony środowiska sporządza odpowiednio wojewódzkie, powiatowe i gminne programy ochrony środowiska, uwzględniając cele, które są zawarte w strategiach, programach i dokumentach programowych wyższego szczebla, te, które się po prostu muszą wpisywać w ten dokument. Jeśli chodzi o program ochrony środowiska jako sam dokument, to przede wszystkim zawiera on i omawia charakterystykę miasta Bielsk Podlaski. Następnie jest przedstawione są uwarunkowania prawne zewnętrzne i wewnętrzne, czyli wszystkie właśnie dokumenty wyższego szczebla, w które musi się wpisywać nasz program ochrony środowiska dla miasta Bielsk Podlaski. W kolejnej części dokumentu jest szeroko przedstawiony stan środowiska na terenie miasta Bielsk Podlaski, który został podzielony na tak zwane obszary interwencji. I tymi obszarami interwencji są ochrona klimatu i jakości powietrza, zagrożenia hałasem, pola elektromagnetyczne, gospodarowanie wodami, gospodarka wodno-ściekowa, zasoby geologiczne, gleby, gospodarka odpadami, zasoby przyrodnicze oraz zagrożenie poważnymi awariami. I na podstawie tych obszarów interwencji, po analizie tych obszarów interwencji są sformułowane mocne strony, silne strony, zagrożenia, słabe strony oraz ewentualne szanse, które są możliwe na terenie miasta, czyli po prostu jest przeprowadzona taka analiza SWOT każdego z obszaru interwencji.
I po tej analizie sformułowane są cele wpisujące się w poprawę środowiska na terenie miasta Bielsk Podlaski. I w ramach tych celów są wyznaczone odpowiednie kierunki interwencji i w ramach tych kierunków interwencji skonkretyzowane zadania do realizacji przez podmioty, które za te zadania odpowiadają. I jeszcze w dokumencie jest przedstawiony sposób monitoringu realizacji tego programu oraz propozycja finansowania zadań przeznaczonych do realizacji tych zadań. Jeśli chodzi o proces opiniowania tego dokumentu, to został on zaopiniowany pozytywnie przez trzy organy, mianowicie zgodnie z wymogiem został przesłany do zaopiniowania do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Białymstoku, Podkarpackiego Państwowego Wojewódzkiego, przepraszam, <laughs> Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego w Białymstoku oraz przez Zarząd Powiatu w Bielsku Podlaskim. I jeśli chodzi o ocenę oddziaływania na środowisko, była konieczność przeprowadzenia strategicznej oceny oddziaływania na środowisko, także do programu została dodatkowo opracowana prognoza oddziaływania na środowisko i te oba dokumenty właśnie przez te trzy organy zostały pozytywnie zaopiniowane. Dodam jeszcze tylko dwa zdania, jeśli chodzi o ten monitoring, o którym wspomniałam z realizacji programu, mianowicie też wynika to z ustawy Prawo ochrony środowiska, z kolejnego artykułu 18, gdzie właśnie jest mowa o tym, że z programów ochrony środowiska co 2 lata należy opracować raport z realizacji tego programu, który należy przedstawić odpowiednio tam Radzie Województwa, Radzie Miasta. I jeśli chodzi o opracowanie tego raportu, to w programie są wyznaczone wskaźniki, którymi należy się kierować podczas opracowywania tego raportu i które po prostu mogą nam zobrazować postępy realizacji tych wyznaczonych zadań w celu właśnie poprawy środowiska na terenie miasta. I taki raport to przede wszystkim jest zebranie danych liczbowych, uporządkowanie, przetworzenie, przeanalizowanie, porównanie z różnymi latami oraz ewentualnie, jeżeli zajdzie taka potrzeba, to należy zaktualizować program ochrony środowiska, jeżeli jest zauważalna konieczność wprowadzenia na przykład innych zadań do dokumentu lub tak jak już nie trzeba tak jakby innych realizować, ponieważ cel główny został osiągnięty, to wtedy prawdopodobnie ten okres, który obejmuje, czyli po 25 roku, można taką aktualizację dokumentu opracować. Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.
Nie ma więcej pytań, a więc zamykam dyskusję w tym punkcie. Dziękuję pani Karolinie za udział w dzisiejszej naszej sesji, a my za chwilę przejdziemy do głosowania projektu uchwały w sprawie programu ochrony środowiska dla miasta Bielsk Podlaski na lata 2022-2025 z uwzględnieniem perspektywy roku 2029. Ale zanim przejdziemy do głosowania, proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Pani Maria Grabowska, proszę o potwierdzenie obecności. Nie widzimy, ale więc w chwili obecnej obecność potwierdziło 21 radnych, a więc wszyscy są obecni. Poddaję więc projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem proponowanej uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się. Podaję wyniki głosowania. W głosowaniu jawnym za przyjęciem projektu uchwały głosowało 21 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta.